Cześć, jestem AQmanaka, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać pakiet piątego poziomu za 8,99 zł. No dobrze. Pakiet już kupiliśmy i niestety się nie nagrało, jak otwierałem, ale mamy 92 gemy. No, mamy 92 gemy i nic nam nie dropnęło. Także szkoda. Ale mamy już otwarte, za 60 gemów będzie skrzynka, którą możemy sobie może nawet kupić, ale no to będzie chyba na tyle. Bardzo żałuję, że się nie nagrało, bo nie miałem jakoś. Połowy filmu mi ucięło. Szkoda, naprawdę mi szkoda. No, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. A ja będę się z wami żegnać. Cześć.